W tym filmie powracam do grania na trybie hardcore, a przede mną 3 główne zadania na mapie składającej się jedynie z biomu ICE SPIKES. Jest to zdecydowanie najtrudniejszy biom do grania w Minecrafcie, ponieważ po pierwsze nie pojawiają się na nim żadne drzewa, po drugie istnieją minimalne szanse na pojawienie się tam zwierząt, a po trzecie w nocy na nim występuje taki mob jak Stray, czyli szkielet, który po trafieniu daje nam efekt spowolnienia. Dodatkowo dla urozmaicenia do świata dodałem również paczkę 50 modów, więc na pewno będzie ciekawie. Jak już słyszeliście, będę miał do wykonania 3 zadania. Pierwszym jest stworzenie bazy, drugim jest przejście Minecrafta, a trzecim pokonanie głównego bossa tej krainy, czyli lodowego smoka. Czy uda mi się zrobić je wszystkie i czy uda mi się przeżyć, pamiętając o tym, że po śmierci odcinek się kończy? Aby się tego dowiedzieć, oglądajcie film do samego końca. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, jesteśmy na świecie, także możemy zacząć rozgrywkę. Tym razem zacznę ją trochę w inny sposób, ponieważ nie będę mógł zrobić toolsów żadnych. Jak widzicie, poza śniegiem i lodem nie ma tu nic. No i jako, że nie ma tutaj wiosek ani chyba zwierząt, no chyba że jakieś mody dodały zwierzęta, no to moim planem na sam początek będzie poszukanie jak największej ilości ruin portalu, ponieważ z ruin portalu będziemy mogli zdobyć obsydian. A od razu mogę wam powiedzieć, że najbardziej zależy mi na tym, aby jak najszybciej dostać się do netheru. O, a jednak jest zwierzę. A dobra, on mi będzie uciekał. Mamy mięso z królika, to jest naprawdę <laughs> dobry start. Ale wracając do tego, co mówiłem, no to w netherze właśnie będę mógł zebrać drewno, a jak w netherze zbiorę drewno, no to już po prostu będę mógł zacząć rzeczywiście rozgrywkę, ponieważ będę mógł zrobić pierwsze toolsy i tego typu rzeczy. Dobra, tu na pewno nie chcę wchodzić póki co. Myślę, że będziemy biegli na północ. Będziemy sobie zwiększać tutaj kordy i liczę na to, że uda nam się znaleźć właśnie jakieś ruiny portalu. O, ale tutaj łódka by się przydała. Normalnie śmigał jak Formuła 1. No ogólnie ten teren jest mega ładny, ja bardzo lubię ten biom. O kurde! Czy ja z niego też będę miał mięso? O kurde! Nie spodziewałem się tego, ale bardzo przyjemnie, mogę na nim jeździć, więc już z tym reniferem będę szukał ruin portalu. Chociaż wydaje mi się, że na nim trochę wolniej biegałem, więc jednak normalnie będę szedł. Póki co żadnych ruin portalu nie widzę. Co to jest? Dobra, mamy jakąś strukturę. Czy ona będzie bezpieczna? No raczej nie. Ale szczerze wam powiem, że niepokoi mnie to. Mamy ruiny portalu. Jak szybko mi jedzenie spada, więc liczę na to, że tu może jakieś będzie. Nic tu nie ma. Gdzie ja schodzę? To nie jest dobry pomysł, żebym ja tam schodził. Dobra, ja wracam na górę. Chodźmy do portalu. Proszę, żeby tutaj coś dobrego było. Dobra, mamy żelazo, mamy dwa hełmy, wezmę sobie oba. Mamy fire charge'a. Bloku złota niestety nie wykopię jeszcze. No i co poza tym? Zbytnio nic. W ogóle dwa bloki złota. Nie mam jak zebrać drewna, więc nie wykopię ich. No lipa totalna jest póki co. Ja naprawdę mam biegać bez sprinta teraz. Patrzcie, itemy jakieś pod lodem są. Diament, diament tu jest, tu jest diament. I mamy mapę. Dobra, jest żelazo, a jakieś drewno. Tu są jakieś itemy jeszcze. Proszę. Dobra.
Znaczy szczerze wam powiem, że niestety te itemy nie są za dobre, bo nic z nich nie mogę zrobić jak na razie, ale mamy kilof. Kilofem mogę już wykopać sobie kobla pierwszego. Jak pora dnia? Niedługo noc się będzie robić. Niedobrze, niedobrze, <laughs> bardzo niedobrze. Wykopię tutaj trochę tego kobla. Szczerze mówiąc, mega dobrą opcją jest patrzenie tutaj, czy rzeczywiście może są jakieś zamarznięte przedmioty, bo no co by nie mówić, mam pierwsze diamenty z tego. No! Nie no, świetnie, no jeszcze więcej HP może będę tracił, co? Dobra, mamy drugie ruiny portalu, ale ja mam 3,5 serca, nie mam regeneracji. Dobra, proszę, coś dobrego. Okej, ja zapiszę sobie kordy tego portalu, bo jeżeli udałoby mi się zebrać jakiś obsydian, no to naprawdę łatwo byłoby mi go dokończyć. Dobra, zjem złote jabłko. I może jeszcze jakiś tutaj portal uda mi się znaleźć. Zaraz będę miał totalną lipę. Czy ja muszę tracić te obrażenia? Ja nie wiem. Tyle czasu nie grałem na hardkorze. Teraz tak głupio tracę obrażenia, że to jest jakiś hit. Dobra, mięso z królika kolejne. Muszę wam powiedzieć, że mocno się obawiam nocy, bo mody, które zostały dodane tutaj na tą paczkę, były dodawane trochę losowo, <laughs> więc nie wiem, jakie moby mogą się tutaj pojawiać. No dobra, jest tutaj jakiś renifer. Chyba to jest renifer. Nothing here but monsters. O! Super sprawa. Jakieś szkielety pierwsze, nie chcę się z nimi bić. Ja po prostu będę uciekał. O! Ale się przestraszyłem. Nie! Dobra. Czy ja mogę odpychać moby śnieżkami? Mogę. Dobra, git. Może pozabijałbym te renifery. Ile ty masz HP? Okej, mamy mięso, mamy mięso. To całkiem niezłe. Mamy dużo mięsa naprawdę. To prawda, niestety go nie przepalę teraz. Ale dobra, nie jest wcale aż tak źle. Dobra, znowu nie mam sprinta. Nie traf mnie, proszę. Nie no, musiał mnie... Nie! Nie! Dobra. Nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, co mam robić, no. Już kolejne moby do mnie idą. Szczerze, ten odcinek może się zakończyć mega szybko. Dobra, nie będę ryzykował. Po prostu robię sobie tu dziurkę i sobie w tej dziurce zostanę. No nie mogę ryzykować, mam półtora serca. Spróbuję sobie zregenerować życie. Faktycznie tego mięska trochę zebrałem. No jak? Czemu to się tak wolno regeneruje? No co to ma być? Przecież ja się nawet nie ruszam. No regeneruj się, no. Ja rozumiem, że to jest tryb hardcore, ale no bez przesady. 5,5 serca mi się zregenerowało. W ogóle mam tu mapę. Zobaczmy, jak to wygląda. Czy ja tu widzę jakieś ruiny portalu? Chyba nie. No, będzie ciężko. Dobra, z tego co widzę, zrobił się dzień. Możemy biec dalej. Liczę na to, że uda nam się jakieś ruiny zaraz spotkać. Dawno nie robiłem takiego typu wyzwania w Minecrafcie, serio. To naprawdę nie jest proste. To chyba jest węgiel. Tak, to jest węgiel i jeden mi się nawet udało wykopać. Co prawda też nic z niego nie zrobię, ale no spoko. Dobra, jest portal. Obsydian obecnie jest dla mnie najważniejszą rzeczą, szczerze. No i po co mi te żelazo, no? Jeszcze motyka, no nie wiem. Ta gra sobie ze mnie żartuje przecież. W sumie teraz tak sobie pomyślałem, że przecież mogę poszukać mineshafta, no tylko że bez kilofa może to być trochę trudne. O!
Kolejne rzeczy zamarznięte, tym razem emeraldy. O, dobra, no i to rozumiem. Żelazny miecz, żelazny hełm, jeszcze mamy sztabkę żelaza. Dobra, mamy jakąś broń. To jest serio dużo w tym momencie rozgrywki. O! Dobra, mamy kolejny portal. A mi jedzonko padło, a już nie mam następnego. Super. Dobra, daj mi obsydian. Ja zaraz dostanę wszystkie możliwe toolsy złote, a obsydianu jak nie było, tak nie ma. A tutaj też jest portal do dokończenia, dosłownie 3 klocki tutaj brakuje. No i szukamy dalej, tym razem bez sprinta. Itemy widzę. Ryba. Dobra, czyli możemy też jakieś jedzonko zgarniać stąd. Ciekawe, czy jest możliwość, żeby drewno było właśnie tutaj. Zobaczmy, co to jest. Widzę tutaj dużo wełny i jest bardzo dużo nici, a nici nam się przydadzą na pewno na łóżko. Mamy 3 wełny, czyli mamy wystarczającą ilość na łóżko. No ale łóżka póki co nie zrobię dalej. Dobra, proszę, no teraz musi się udać. Jeden. Ale dobra, mamy złote marchewki. Szczerze, ze złotymi marchewkami myślę, że nawet będę mógł biegać w nocy, no bo po prostu życie będzie mi się regenerować cały czas. Dobra, taką regenerację to rozumiem. Jak to wygląda wszystko? Tu nic nie ma. Przynajmniej ładne chmurki. Kolejny diament. Rybę też wezmę. Ja w ogóle miałem biec na północ, a tak w sumie wyszło, że biegam na wszystkie strony świata. Czy to jest naprawdę portal pod lodem? Serio? Czekaj, będzie tu skrzynka w ogóle? Jest, no. Bez obsydianu. Ale dobra, siekiera. W ogóle to jest siekiera Sharpness 4. Ja w ogóle zapomniałem o tym, że mam ten żelazny kilof. Przecież ja już mogę kopać bloki złota. Szkoda, że zapomniałem o tym. Teraz już będę to robił. Na szczęście na tym lodzie nie pojawiają się moby, więc to jest serio spoko. Dobra, jest kolejny. Nie no, ja będę miał nieskończoność żelaza, a obsydianu jak nie miałem, tak nie mam. Ale przynajmniej całą złotą zbroję już mam. No, jedzenie mi padło, ale dobra, z niego mamy... Co jest? Dobra, regeneruję życie. O, renifery. Przy farmie trochę tutaj, bo jedzonko mi się naprawdę przyda. O, dobra, jest kolejny portal. Co to za portal jest? To jest jakiś słup bardziej. No i obsydianu jak nie było, tak nie ma oczywiście. Dobra, daj mi tą perłę. Nawet perły mi nie dał, no. Może tutaj będzie? No proszę. Mamy drugi obsydian. Z tego co widzę, ten portal, żeby odpalić, potrzebuje 3 bloków i wszystkie, które do tej pory znalazłem, też minimum 3 potrzebowały, więc no nie mam co z tym zrobić jak na razie. Czemu ja pojedyncze klocki muszę znajdywać? Już mogłoby dać takie 3 naraz na przykład, no. Dobra, to musi być to. Szczerze, za dużo czasu spędzam na bieganiu tutaj. Chyba zaraz serio się wkopię po prostu w dół i pójdę do jakiegoś mineshafta. A. No jeżeli akurat mówiłem to w momencie, kiedy pojawił się ten portal, to tutaj musi być ten obsydian. Po prostu musi. Proszę. Dziękuję. No i na złość oczywiście teraz 2, kiedy potrzebowałem jednego. No ale dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wejdziemy tutaj po prostu. Dawaj mi te bloki złota jeszcze. I teraz przede mną kopanie kraink obsydianu, więc widzimy się za 2 godziny.
O, wykopałem. No to jeszcze drugi. Jest, dobra. Z tego co widzę, to już noc się zrobiła. Teraz, żeby nie zwalić położenia tego obsydianu, robimy tak, tak, tak. Robimy tak. No i według moich obliczeń teraz powinienem już odpalić portal. Dziękuję. Najwyższa pora wejść do netheru. Dobra. Nie! Tylko nie klitka. No błagam. Ta gra w każdym możliwym momencie próbuje mi utrudnić zadanie. O! Dobra. Pojedyncza dziurka. Ale dobra, skoro jest taka pojedyncza, to ja sobie w ogóle zapiszę kordy tego portalu. No i co? Teraz przed nami szukanie netherowego lasu. Las z biomu endermanowego i las ten czerwony. W ogóle z tego co widzę, jakiś mod dodał nam tutaj rudy do netheru i niektórych to ja w ogóle nie wiem, co to są za rudy. To jest pewnie żelazo, to jest pewnie węgiel, dokładnie. Czy to są diamenty? Ja! To jest niesamowite, ile ja mam już diamentów, a nic z nich nie mogę zrobić, kompletnie nic. Dobra, mamy las. No i w końcu w tym momencie rozpoczyna się rozgrywka. Biorę siekierę do łapy i kopiemy te drewno. Czemu ta siekiera mi padła na hita? Dobra, nieważne. Ważne jest to, że mamy już drewno. W końcu mogę zacząć rozgrywkę. I robimy od razu sobie rzeczy. Zaczniemy od skraftowania diamentowego kilofa. Mamy 16 żelaza z tych samorodków, co mieliśmy. Dobra, no ja zrobię po prostu klatę. No i spodnie też zrobię. Jest w końcu naprawdę dobrze. I tak sobie myślę, że również zrobię diamentową siekierę, ponieważ chcę zebrać w tym momencie jak najwięcej tego drewna. No bo wiem, że jak wyjdziemy z netheru, no to po prostu znowu go nie będę miał. Dobra. Dobra, już wiem, dlaczego mi tam ta siekiera padła. Padła mi dlatego, bo jest z tego co widzę wgrany mod na szybkie ścinanie drzew. No to szczerze, dobra, nie będę narzekał, bo bardzo lubię tego moda. Zdecydowanie mi on tutaj ułatwi sprawę, jeśli chodzi o zdobywanie tego drewna. W ogóle widzę tutaj grzybki, więc je również sobie pozbieram. Bo z grzybków oczywiście będę mógł zrobić sobie zupki. Co by nie mówić, każde jedzenie w tym momencie rozgrywki jest dla mnie ważne. Zobaczmy, czy tutaj coś będzie. Fajnie by było. Co? Dobra, zabijemy te szkielety. Co? Ej, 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 ej! Nie! Dobra, zjadłem złote jabłko. Jakie ja obrażenia dostałem od nich? No ta, więcej jeszcze, żeby was tu było. Ja w ogóle teraz się skapnąłem, że nie zrobiłem tarczy. O, bastion w ogóle jest tutaj. Mam tarczę. Szczerze, wróciłbym do tamtych szkieletów, bo wiem, że w późniejszym czasie przydadzą mi się kości. A kości mi się przydadzą dlatego, bo będę chciał rozrastać farmę. Dobra, jest. O, łuk dostałem z niego. A czekajcie, przecież to są bloki kości. Dobra. Zbieram to wszystko. To będzie tyle mączki kostnej. Teraz już będę szedł w stronę portalu. Naprawdę by mi się przydało więcej tych grzybów, bo jedzenia mam coraz mniej. O, diament. Co jest? Ile diamentów?
Czemu ja pomyślałem, że tarcza to zablokuje? Nie wiem, ale wiem, że tu jest więcej diamentów jeszcze. Półtora serca, no. Dobra, robimy miskę i robimy zupki. Czy one będą się stakować? Niestety nie, szkoda. Musimy zregenerować życie. Teraz te brązowe by mi się jeszcze przydały. Ale te diamenty to chętnie pozbieram. Ile ich jest? Przecież ja zaraz będę miał całą diamentową zbroję. W końcu jakaś duża ilość tych grzybów. Dobra, widzę naszą dziurę. Okej, jest noc i pada śnieg. Świetna sprawa. Lecimy spać. Jak dobrze w nocy pójść spać, serio. Przez to, że udało mi się wejść do Netheru, w końcu możemy zacząć normalną rozgrywkę, ponieważ no teraz już przynajmniej mam crafting. Moim następnym celem do zrealizowania jest znalezienie pojedynczej trawy. W ogóle mam tyle rzeczy w ekwipunku, że przydałby mi się plecak. Nie wiem, co mam wyrzucać. Zbieram łóżko. No i myślę, że po prostu pobiegniemy gdzieś dalej. Oczywiście za bardzo nie chcę się oddalać stąd, no bo mamy tutaj portal, a myślę, że do Netheru jeszcze nie raz pójdę w tym filmie. Ogólnie całkiem sporo już biegam, niestety żadnego takiego nasionka nie udało mi się znaleźć. Wydaje mi się, że na wcześniejszych wersjach na pewno dało się znaleźć takie pojedyncze nasionka, które rosły, ale teraz niestety nic takiego nie widzę. Więc wpadłem jeszcze na drugi pomysł, że mogę po prostu właśnie wejść do pierwszego dungeona w tym filmie. Oczywiście może być to głupi pomysł i myślę, że nawet tak jest, no bo mimo wszystko jestem na trybie hardcore i bardzo łatwo jest mi zginąć, ale wydaje mi się, że w takich dungeonach po prostu mogą się znaleźć jakieś takie losowe bloki typu, nie wiem, jakieś liście, z których losowo mi wypadnie sadzonka albo właśnie jakieś nasionka, więc myślę, że warto to sprawdzić. Zrobię sobie pochodnie. To na pewno nie jest dobry pomysł, ale żadnego innego nie mam. Ale dobra, to jest tak pojedynczo zrobione. Tutaj się najbardziej tak przyjaźnie wydaje. O, no właśnie, i już tutaj mamy jakieś kwiatki. Marchewka. Marchewka, dobra, to jest to właśnie, czego oczekiwałem po takim dungeonie. Jak mamy już jedną marchewkę, to szczerze już wygraliśmy tak naprawdę. Widzę już tam spawner, jeszcze się nie aktywował. Trzcina biblioteczki. Jeszcze się nie odpalił ten spawner. A to w ogóle jest pełno drewna, tak swoją drogą. Mogłem już wejść tu jednak wcześniej. Dobra, szybko. Dobra, zniszczyłem. Wysadź go, wysadź go! Jest, dobra. No i mamy kolejne skrzynki tutaj. Mamy jabłka, mamy kolejną marchewkę, mamy złoto i mamy emerald. Dobra, git. Kolejna marchewka. Szczerze, naprawdę mi dobrze idzie. Są tu jakieś nasionka. Cebula? Statyw alchemiczny, czy ja go będę potrzebował? Raczej nie. Przydałoby mi się więcej nici, bo jak będę miał więcej nici, to będę mógł zrobić plecak. Kolejne biblioteczki tu mamy. Kolejne biblioteczki. Tu jest zejście niżej. Może ja będę bił z tego miecza Sharpness 5. Jakaś zenchantowana tarcza. Zamienimy ją sobie. Złote jabłko. Złote jabłko oczywiście, że przyjmę. Szczerze mówiąc, ja już bym wychodził z tego dungeona, bo mam wszystko, co chciałem. Ewentualnie tych nici faktycznie mógłbym więcej, ale nici i tak mogę pozbierać sobie na powierzchni z pająków, więc po prostu wyjdziemy sobie stąd. Dobra, jesteśmy. Warto by było od razu iść spać. Stawiamy... Nie! O, ale się przestraszyłem.
Dobra, chciałem powiedzieć, że stawiamy łóżko i idziemy spać. Dobra, mamy nowy dzień. Teraz kolejną rzeczą, jaką chcę zrobić, będzie zrobienie skrzynki i odłożenie naszych przedmiotów. I odkładam to, co mamy. W ogóle ja może rozświetlę jakoś tu teren. Myślę, że tutaj po prostu już zrobimy taki teren na naszą główną bazę. Chcę na pewno rozsadzić te marchewki, więc biorę bloki kości, zamieniam to wszystko na mączkę kostną. Mamy tej mączki kostnej miliard. No i potrzebuję wody oraz dirta. Czy tutaj będzie dirt? Jest. Dobra, git. I teraz potrzebuję wody. Woda się pojawia, jak zniszczę? Nie pojawia się. Skoro się nie pojawia woda, to będę musiał ją zdobyć z innego miejsca. Równie dobrze wodę też mogę wziąć stąd po prostu, no nie? Dokładnie. Wydaje mi się, że ta woda zamarznie, jak ja ją wyleję, więc warto by było jakoś to obudować. No w żaden <laughs> sposób to nie będzie ładne, ale myślę, że będzie działać. Tutaj damy wodę, a tutaj damy dirta. Teraz potrzebuję motyki i zobaczmy, czy to będzie działać. Tak, mogę zasadzić. No to teraz przede mną trochę wyrastania tych marchewek. Dobra, wykorzystałem ponad staka mączki kostnej i jak widzicie mam prawie półtora staka marchewek. To jest kolejny mocny progres, że mamy aż tyle jedzonka w tym momencie. No i teraz już myślę, że jesteśmy gotowi, aby zająć się jednym z zadań na tym filmie. Oczywiście mógłbym już teraz, nie wiem, zrobić bazę jakąś i tak dalej, ale tym akurat wolę się zająć potem. Na ten moment uznałem, że chcę przejść grę. Myślę, że to jest całkiem spoko opcja, dlatego wejdziemy teraz po raz kolejny do Netheru i wybierzemy się do bastionu oraz do fortecy. Oczywiście wezmę wszystkie potrzebne przedmioty, czyli nasze bloki złota, którymi również będę handlował z piglinami. A czy coś jeszcze potrzebuję? W sumie... Dobra, będzie mnie stać na plecak. Mamy plecak, jest to mały plecak, więc za dużo rzeczy tutaj nie zmieszczę, ale to jest i tak coś. No i mamy 13 diamentów. Czy ja chcę coś z nich zrobić? Zrobimy miecz, zrobimy sobie klatę. Myślę, że możemy wchodzić. Dobra, jesteśmy w netherze, więc możemy lecieć do bastionu, bo z tego co pamiętam był tutaj najbliżej. Dobra, jest ten bastion, który widziałem wcześniej. Muszę uważać najbardziej na brutale. To nie jest brutal. Skoro to nie jest brutal, to mogę oczywiście od razu z nim tutaj pohandlować. Może jakieś perły od razu? O, to mi się na pewno przyda do fortecy. Dobra, podczas gdy on handluje, może po prostu pójdę dalej. Jezu, ile te brutale mają życia, to to jest niesamowite dla mnie. Złote jabłko, złoto. Zacznę sobie odkładać może te itemy niektóre do plecaka, bo straszny syf mi się robi w ekwipunku. Dobra, git. Nic specjalnego, ale przynajmniej blok żelaza. Czemu wy chcecie mnie bić? Przecież mnie nie widzieliście. Kolejna potka, no ale pereł żadnych nie wydropił niestety. Dobra, jesteśmy w tej lepszej części teraz. No i muszę zejść jakoś w dół. Niestety nie mogę zrobić łódki, więc zostaje mi rzucenie tej perły. Tam wiem, że będzie jakaś skrzynka z dobrymi itemami. Mam nadzieję jedynie, że mi brutal żaden nie spadnie na głowę. No jakby co... Rzucę sobie tą potkę. Zrobimy tak. Dobra, git. Pyk, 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 żeby mi nie spadł na głowę tu. Tu już magma się pojawiła. Dobra. Dwie sztabki netherite'u i hełm z mendingiem diamentowy. Zakładam to od razu. Dobra, git. Możemy stąd uciekać. O!
O, się przestraszyłem. Dobra, muszę stąd jakoś wyjść tak, żeby nie zginąć. Czy mam pewien pomysł? No i właśnie go zrealizowałem. Szczerze, już widziałem, że po prostu zginę. Czemu ja muszę mieć takiego pecha? No dobra, w teorii to było szczęście, że nie zginąłem. <laughs> Mogło być gorzej faktycznie. Z tego co widzę, tutaj jest sporo tych glinów, więc warto by było to wykorzystać. Wziąć ich wszystkich, żeby tradowali. Mam dla was złoto. I handlujcie dla mnie, proszę. Dobra, z tego co widzę, skończyły handlować. Ile tych pereł będzie? Jest 10. Dobra, jest 16, to może jeszcze więcej będzie. Dobra, więcej chyba nie ma, więc idealnie 16 by wydropiły. Dobra, wezmę jeszcze drugą potkę. Możemy stąd teraz wychodzić już. Swoją drogą, skoro nadropiło nam aż tyle nici, to warto by było powiększyć plecak. Bardzo łatwo się go powiększa. Potrzebuję wełny i mamy powiększony plecak. I teraz możemy jeszcze raz powiększyć. I teraz mogę zrobić największy plecak. Zobaczmy, jak duży on jest. No i to jest odpowiednia ilość miejsca. Bastion mamy załatwiony, więc teraz przed nami pójście do fortecy. Tylko oczywiście najpierw ją muszę znaleźć. Mam nadzieję, że w miarę szybko uda mi się to zrobić. Dobra, jest forteca. Oczywiście do niej sobie od razu wbijamy. Dokładnie. Dobra, git. Już widzę czarnego szkieleta. No i dobra, muszę znaleźć teraz spawner blazów. Szkoda, że jakiegoś lootingu nie mam. O Jezu! To jest... O, goblin. <gasps> Co? Jak ja spadłem? Dobra, nie spodziewałem się tego. A to był goblin z Better Minecrafta w ogóle. No tak, żeby jeszcze więcej was tu było. No nie no, co to ma być? Mam złote jabłko? Jedno serce. Ja pierdzie... Dobra, muruję się jako... No. Co to ma być? Dobrze, że złote jabłko miałem. Jak ja tam mam przejść? Dobra. Drugie złote jabłko zjadłem, żeby mieć większą pewność, że przeżyję. I po prostu pójdę w tamtą stronę, bo tutaj nie podoba mi się. Mamy dwie pałki. Potrzebuję jeszcze 5. Nie zauważyłem go. Ja pierdzielę. A! One są mądre. Dobra, zabiłem go. Czemu one są mądre? Jest. To jest odpowiednia pora, żeby wypić tą potkę. Myślałem, że sobie poradzę bez niej, ale nie będę jednak ryzykował. Nie no jak... Dobra, 5. 7. Dobra, mamy to. Rozwalam spawner i spadamy stąd. Jeszcze tego Endermana muszę zabić.
No tak, jasne. Dobra. Ja po prostu stąd idę. Elo. Wracamy do portalu. Dobra, ustawiam tu respawn pointa, mimo że na trybie hardcore nic mi on nie daje, wiadomo, bo nie mogę zginąć, ale jak wejdę do portalu w endzie, to przeniesie mnie tutaj, a nie na ten główny spawn. No całkiem sporo biegłem, więc myślę, że to jest dobry pomysł. Robię oczy endu i rzucamy. Okej, w tamtą stronę, także bez przedłużania od razu tam biegnę. Dobra, rzucę gdzieś tutaj. Dobra, jest, mamy to. Wbijamy, od razu się wkopuję, nie ma na co czekać. Mam nadzieję, że nie wpadnę teraz do lawy, bo będzie mi smutno. O, dobra, mamy to. Witam serdecznie w Strongholdzie. Ogólnie ten Stronghold naprawdę blisko był, więc cieszy mnie to. Co to jest za Stronghold? No nic tu nie ma. O, mamy bibliotekę, więc sobie z tego skorzystam. Na pewno potrzebuję tych książek, więc je sobie pozbieram teraz. Tak chociaż, żebym miał 64. No i mogę wracać do szukania portalu. O, dobra, mamy jedno oko w portalu. Co? Czy możecie mnie nie bić, szczury? Proszę. Od razu wkładam te oczy i wbijamy. Nie ma na co czekać. Wejdźmy do endu i wykonajmy pierwsze zadanie z tego filmu. Dobra, jesteśmy. Oj, dobra, muszę zrobić most. Mamy łuki strzały, więc z wieżami powinno mi pójść łatwo. Boom. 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 I boom. Szybko. Dobra, trafiłem. A, jeszcze ma wieżę gdzieś. Gdzie? Nie no, na Endermana spojrzałem. Nie, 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 nie. <laughs> No proszę cię, no. Stary, ja nie zasłużyłem na taką śmierć. Ja. Nie, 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 nie! Ja pierdzielę, jeszcze smok mnie będzie. Muszę tę wieżę zniszczyć. Jeszcze jedna chyba jest. Proszę. Ło! <coughs> Nie spodziewałem się go tu. Proszę. Jest. Dobra, mamy to. Sperczował. Zabijamy go już. Szkoda, że jest niewidzialny teraz, ale nie narzekam. Dobra, sperczował. Mamy to. Dobra, zabijamy. Mamy to. Jest. Pierwsze zadanie w tym filmie mam zaliczone. Dobra, kopię bloki i od razu lecimy do End City. Niektórzy z was pewnie myśleli, że od razu będę wychodził z Endu, ale nie, ponieważ chcę zebrać elytrę. Dobra, jesteśmy w End City. Także teraz przed nami szukanie struktury. Chyba to nie będzie takie łatwe niestety, z tego co widzę, bo jesteśmy na takiej odosobnionej wyspie. No ale dobra, to po prostu zrobię most. Dobra, mamy statek! Lecimy tu od razu. Dobra. <gasps> Jo! O, się przestraszyłem. Dobra, zabiłem go. Nie wiem, kiedy ja się na niego spojrzałem niby, ale to było dosyć stresujące. Zbieram bloczki i po prostu tam wejdziemy, robiąc wieżę. Dobra, cyknę perłę tu po prostu. Jesteśmy.
Dobra, git. Zobaczmy, jakie itemy. Looting 3, łopata Silk Touch i Vein Mining, a Vein Mining to jest enchant, który doskonale znam z Better Minecrafta. Do tego mamy buty Protection 4, Unbreaking 3, chętnie sobie wezmę. No i mamy oczywiście Elytrę, czyli coś, co chciałem zdobyć. Powoli mi się jedzonko kończy, więc niedobrze. No i teraz będę chciał poszukać jeszcze jednej rzeczy. O, właśnie o to mi chodziło. Jeżeli nie wiecie, to nie jest węgiel, a ja wiem, co to jest, ponieważ raz już kiedyś grałem na tym modzie. Ta ruda tutaj to jest Onyx. Onyx jest jednym z najlepszych itemów do tworzenia narzędzi, jak i zbroi, jeśli chodzi o tego moda na rudy. Oczywiście to sobie pozbieram. I w sumie tak sobie myślę, że warto by było jeszcze pobiegać tutaj, właśnie w poszukiwaniu tego Onyksu, ponieważ no szczerze wam powiem, że jeżeli będę miał zbroję onyksową oraz narzędzia i miecz z tego, to ja mam praktycznie najlepsze możliwe itemy, jakie tylko są dostępne na tej paczce modów. Mamy kolejny. Kolejny. Naprawdę dużo się tego pojawia, a no musicie mi uwierzyć na słowo, <laughs> że ta ruda jest przemocna. Kolejny. Dobra, jest. Myślę, że tyle już nam na spokojnie wystarczy. Także mogę już szukać portalu i wracać. Jeszcze tutaj wykopię, akurat jak znalazłem. Dobra, możemy wskakiwać do portalu. Jazda. No i tak jak mówiłem, pojawiliśmy się tutaj, ponieważ właśnie postawiłem tu łóżko. Zajmę się już robieniem drugiego zadania, a drugim zadaniem jest stworzenie bazy. Ogólnie, jak możecie się domyślić, zbytnio na tworzenie jakiejś ładnej bazy nie mam tutaj możliwości. Także po prostu myślę, że stworzę jakiś taki prowizoryczny domek z drewna, które posiadamy, żeby po prostu mieć gdzie przechowywać itemy i myślę, że to będzie całkiem spoko opcja. Będę musiał oczywiście iść do netheru po bloczki, ponieważ mi się kończą. I dobra, będzie to jakoś tak wyglądać. W sumie tak sobie myślę, że raczej nie chcę ryzykować jedzenia tych owocków w netherze. Zaraz jak wrócimy, to postaram się rozsadzić na nowo marchewki. Przy okazji, jak jestem w netherze, to będę kopał tu węgiel, bo jest go tu naprawdę całkiem sporo, a węgiel mi się potem przyda na przepalanie onyksu. Ile tu jest diamentów w ogóle? O co tu chodzi? O! Jest i goblin! Unbreaking 4, a tak poza tym to takie średnie te enchanty. Dobra, wracamy. No i dobra, teraz muszę to dobudować do końca. A dobra, piasek jest tutaj! No to jednak będę miał okna, fajnie. No i dobra, mamy nowy dzień, a nasz domek prezentuje się tak. Jest to najprostszy domek, jaki można zbudować w Minecrafcie, ale szczerze wam powiem, że zupełnie nie miałem pomysłu. No i co? Na pewno będę chciał tu enchant wstawić. Oj. Trochę źle to obliczyłem. Tak miało być. Mam nadzieję, że mi wierzycie. Dostawię tą ostatnią biblioteczkę, dokładnie. Także postawmy teraz ten enchant. No i dobra, teraz muszę zebrać lapis, więc po raz kolejny pójdę do netheru. Dobra, jest lapis.
Także kopiemy go. Dobra, jest kolejny. I myślę, że tyle nam wystarczy. Zobaczmy, czy Onyx się przepalił. Tak, przepalił się. Także skoro się Onyx przepalił, to ja wam mogę powiedzieć, że już mogę wyrzucić te wszystkie itemy. Ponieważ teraz tworzę najlepszą zbroję w grze. Hełm, klata, spodnie i buty. No nie wiem, sama klata ma plus 14 armora, rozumiecie to? Do tego oczywiście zrobimy miecz i specjalnie byłem w netherze po pałki Blaze'a, żeby go zrobić. I robi się go w ten sposób. No jest to mega potężny miecz, ale teraz to, co zobaczycie, to jest najlepszy możliwy kill-off. To, w jaki sposób on działa, jest dla mnie po prostu przepotężne. O, i już zresztą widzicie Efficiency 20. No i pewnie teraz mnie zapytacie, no ale dobra, takie Efficiency 20 pewnie to nawet nie działa. Więc od razu wam pokażę, w jaki sposób to działa. Nie, to jest po prostu tak piękne. No ale dobra, teraz przed nami w ogóle enchantowanie jeszcze. Tego kilofa nie uda mi się zenchantować, no bo ma już enchant nadany na sobie, ale miecz zenchantujemy. No w końcu, dobra. Onyksowy miecz, Sharpness 4. To jest naprawdę bardzo dobry item już. No i teraz już resztę zbroi bym sobie zenchantował. Klatę, niech będzie Protection 3 i zenchantuję również spodnie, również Protection 3. No i dobra, z takimi itemami wiem, że mogę iść już na walkę z głównym bossem z tego filmu, czyli ze smokiem. W teorii już zabiłem smoka, no ale to będzie inny smok. Zresztą zobaczycie zaraz. No i teraz pójdziemy spać i udamy się w miejsce, gdzie ten smok się znajduje. Jeszcze tak sobie pomyślałem, że w sumie warto by było ogarnąć trochę lepszą regenerację. Co tu robi Creeper? 22 złote marchewki. Mamy dwie potki na heala, także myślę, że już możemy lecieć do tego smoka. Dobra, dotarłem do tego smoka. Już go widzę. Dobra, lecimy. Walka. Dobra, od razu zregeneruję. Co jest? Nie wiem, ile on ma życia. Dobra, nie jest taka łatwa z nim ta... Czy ja na niego wsiadłem przed chwilą? O kurde, nie! Bijemy się z nim dalej. Proszę, no. Muszę go zabić. O Jezu, on mnie bierze jakby do paszczy. Proszę, no ile on ma życia? Jest! Mamy to! Pokonałem lodowego smoka i jednocześnie zrobiłem trzecie zadanie w tym filmie, więc mega fajnie. Jak on w ogóle fajnie leży teraz. Nie była to jakaś trudna walka, ale dosyć ciekawa była mimo wszystko. Także, no co, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. Także do następnego.